Witam wszystkich w czwartej części Let's Play Minecraft. Dzisiaj nie wybudujemy sobie farmy zboża, tylko wybudujemy sobie nie farmę zwierzątek, no farmę zwierzątek, taką obórkę jakby. Dlaczego nie zboża? Gdyż zwierzęta są wydajniejsze obecnie, bo zyskujemy po prostu jedzenie, skórę, wełnę, niż a ze zboża tylko jedzenie, więc niestety. I tak musiałem bardzo przyspieszyć plany, bo jedzenie w Minecrafcie od dłuższego czasu jest kluczowe. Kiedyś na początku szukało się tylko węgla, a teraz gdzie jest węgiel, gdzie jest jedzenie? Tak, zauważyłem też, że wszędzie są owce. Gdzie nie spojrzę, tam owce. Z owcami nie miałem problemu. Mam straszne problemy z kurczakami. Nigdzie nie mogę znaleźć kurczaka. Mam już 3 krowy. Tak. Tutaj mam 3 krówki i jedną świnię. Ze świniami też mam problem. Ale za to mam owce. Wszędzie owce. Tak, tutaj już sobie zaznaczyłem podstawę tej obórki. Tylko jeszcze... No, spokojnie. O. O właśnie. I zrobię tak jak ostatnio, po prostu wyłączę się, przyspieszę i puszczę jakąś muzyczkę w tle, ja sobie będę na spokojnie budował. Wy to zobaczycie na przyspieszeniu. Więc ja się wyłączam i będziemy zaczynać budowę.
I tak oto skończyliśmy naszą oborkę. Tylko niestety noc nas zastała. Się trochę obawiam, żeby tam zejść. Najpierw polecimy do łóżka, a potem trochę pogadamy. Fuck. Dobra. Do łóżka biegnij, biegnij, biegnij. Fuck, jeszcze dirta nie mamy na wierzchu. Fuck. O shit, ja się gówniano zastawiłem. Okej. Dobra, idziemy w kimę. No nie. No nie gadaj mi, no weź. W mordę, no nie no. O. Nareszcie. No śpimy. Zarąbiście. No już słyszę, jak się hajczą. Fuck, tutaj się hajczył. Wpadł do wody. Zdychaj, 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 zdychaj. Nie, jeszcze creeper tam łazi. Fuck. O. Tak, jak widzieliście, zrobiłem sobie przerwę, bo kompletnie brakło mi cegieł i gliny. Może tutaj wejdziemy, żeby nas nie widział. I tak wygląda to od środka. Oczywiście tam, gdzie jest dirt i kamień, będzie oczywiście cegła, tylko po prostu mi brakło. I tak tutaj poszła masa gliny. Dobrze, że teraz glina jest łatwo dostępna. O, shit, nie, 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 nie. Nie, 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 tutaj. Fuck. Fuck, fuck. Fuck. Fuck, no co za... Załatamy sobie oczywiście to teraz, bo przecież...
Załatamy, okej. No nie, i znowu cegły mi będzie brakować pewnie. O Jezu. Ciekawe, kiedy one znikną. No oczywiście, no dobra, damy tutaj dirta, oczywiście to wszystko będzie wymienione. Dobrze, że cegła jest teraz, glina łatwo dostępna. Wystarczy, że oczyściłem to swoje jeziorko tutaj. Tam. Pod ten śnieg i jeszcze za tymi górkami. I tyle właśnie było gliny. O fuck, same creepery tutaj, fuck. No. Myślę, że wam się podobało. Tak, jak zrobiłem sobie przerwę, to przy okazji oczyściłem to z dirta. Bo oczywiście drewna mi musiało jeszcze braknąć. Wygląda normalnie, no. Myślę, że nie jest złe. Jakbym jeszcze miał cegłę, to bym trochę zaokrąglił te wejścia. Ale niestety, zabrakło. O, creepery zniknęły, zarąbiście. Tak więc jeszcze posprzątamy sobie ten dirt. O, tu tylko oszpeca to. Okej. I będziemy zaganiać nasze zwierzątka. Nie, jeszcze nie będziemy zaganiać, bo oczywiście musimy zrobić... Nie, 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 nie. Miały zniknąć. Co to ma być za dywersja? Fuck. Znowu będę musiał łatać, o Boże. Jakie to są... No dobrze, załatamy to jeszcze. Czy się prowizorka będzie, schodki takie powstaną. Okej, tak, załatamy, dobra, i tam niech będzie taka dziura. Bo dirta więcej nie będę zużywał. Tak, patyki nam są potrzebne, bo musimy zrobić zagrodę, żeby nam nie uciekały. Oho. 39 będzie mało pewnie. No dobra. Powiedzmy, że może starczy. Tak, ja to miałem u siebie na planie przedzielone. No. Zróbmy sobie. Okej. Doprowadźmy do zwierzęta do wodopoju. Tu nie będę wyskakiwać, a z góry to tam coś jeszcze wymyślę. Okej.
Dobrze, tu będą sobie do wodopoju będą miały blisko. Teraz zakończenie. Zakończenie może zrobimy później. Teraz to przedzielimy. Pierwsze będą krowy, drugie świnie, trzecie owce. Okej. Dobra, myślę, że tak na razie musi starczyć. Albo nie, krowy zrobimy tutaj, świnie tutaj, bo tutaj jest mało trawki. Więc żeby nie były samotne bez trawy. Dobra. Teraz tutaj zakończenie. No oczywiście, że mi braknie, muszę jeszcze dorobić. Fuck. Zrobimy sobie więcej, sporo więcej. W sumie to też mogłem zrobić na przyspieszeniu. Ale dobra, jeszcze to rozdamy. Okej, to jeszcze będziemy mieli 12 sztuk. Zarąbiście. Dobrze, rozbijemy sobie, bo już nam na pewno starczy. Co myślę, że... Ja wiem. Ten dirt tutaj brzydko by wyglądał. Tak, to pociągniemy. Nie, coś takiego. O, właśnie. I zakręcimy takie wielkie. Dotąd zrobimy, a co tam? Pewnie nam braknie oczywiście zaraz. No tak, braknie nam. Nie no, to chociaż zagrody zrobimy. Ej, jestem trochę źle przygotowany do tego. Jeszcze ten pasek dirta to trzeba stąd usunąć. Okej. Nie. Tak, tu będzie szersze przejście, żeby się zmieściły. Bo tak to się zaraz zaklinują i nic z tego nie będzie. Okej, dobrze. Już spokojnie, nie ryczeć mi tam. Aha, tak. Nie. Ten tutaj. Tak jak mówiłem, braknie. No ale cóż. Krowy już zaganiamy. Mam zboże, dobrze, przynajmniej zboże mam.
Tworzymy im tu ładne przejście. No i zapraszamy mućki. Które one miały... No, po środku. Z lewej będą owce? Nie, krowom damy wodę. Fuck, ale tu mi brakuje tego. To jednak zrobimy tak. Krowy będą miały po środku. Ej, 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 ej. Chodźcie, wszystkie, wszystkie. Tak. Fuck. Dobra. Teraz zostaniecie tu na zawsze. Mhm. Ale teraz możemy przegnać świnie. Chciałem powiedzieć świnie, ale jest tylko jedna. Chodź, chodź. Ciebie nie mogę zgubić, bo ty jesteś bardzo pożyteczna. Dobra, teraz zostajesz tu na wieki wieków, amen. Czyli do swojej śmierci. Dobra, tutaj będę musiał już dorobić i owce tutaj przegnać. Albo krowy tutaj dam, a owce po środku. Jeszcze zobaczę. No. Zobaczymy sobie jeszcze z daleka obórkę. Jak to wszystko wygląda. No, można powiedzieć. Oświetlę jeszcze. Trochę zaokrąglę te bramy, bo za bardzo kwadratowo wyglądają. Jeszcze raz rzucimy do środka i będziemy kończyć. Tutaj takie kolumny podtrzymujące dałem, tam też z czystego kobla, stone'a. Dobrze, więc będziemy kończyć, noc się zbliża znowu. Więc komentujcie, subskrybujcie i zostawcie jakiś znak po sobie. Cześć!